Witam w kolejnym odcinku z kariery Jagiellonią Białystok. W dzisiejszym odcinku rozegramy kolejny mecz ligowy, tym razem z Cracovią, ale wcześniej, tak jak obiecałem, muszę się zająć w końcu sprawą transferu napastnika, ponieważ już został tydzień okienka transferowego. Znalazłem dwóch takich zawodników, bardzo obiecujących. Moussa Dembele, nie mylić z tym Moussą Dembele, który gra w reprezentacji Belgii oczywiście, ten jest Francuzem, oraz Mamadou Tonkara, nie wiem dokładnie nawet jak to się czyta, jest Hiszpanem, chociaż jak widać z pochodzenia nie jest to Hiszpan. I pierwszym wyborem jest Dembele. Spróbuję zaproponować kupno tego gracza. Jak widzicie, zespół wycenia go, nie te zera. Zespół wycenia go na 780 do 1 200 000 euro. Spróbuję zaproponować trochę mniej, bo nie mam aż tyle. I zobaczymy, czy skusi się na tę propozycję. A drugi, mogę od razu w sumie zaproponować obu zawodnikom kupno, może na któregoś się zgodzą. Mam nadzieję, bo jak nie, to będę musiał poszukać jeszcze kogoś troszkę słabszego. No i czekamy na odpowiedzi. Niestety oferta nie do przyjęcia, no i te oferty no są trochę zbyt wygórowane, ponad milion. Oba zespoły chcą, a więc zagram sobie dziś ten mecz z Cracovią i w następnym odcinku to już będzie odcinek, w którym będę musiał kupić zawodnika jakiegoś, ponieważ po następnym meczu zamknie się okienko transferowe. No i próbowałem znaleźć zawodnika, który miałby potencjał, czyli teoretycznie do jakiego poziomu umiejętności, jakie miałby umiejętności ogólne, mógłby się rozwinąć. Miał mieć potencjał ponad 80. Niestety, tak jak widzicie, no nie jest łatwo trafić takiego zawodnika za niską cenę. Zazwyczaj tacy zawodnicy są jeszcze w zespołach, no tak Fulham czy Lacjum, to nie są zespoły jakieś tam słabsze, tylko naprawdę dobre zespoły, więc też tanio nie oddadzą takich talentów. No i dlatego no nie starczy mi pieniędzy, żeby ich kupić, ale tutaj akcja Plizga, Plizga będzie strzał, ale pięknie broni bramkarz Cracovii.
Na pierwsza groźna sytuacja. Przypominam, że jeszcze nie straciłem punktów w lidze, no i chciałbym utrzymać ten stan. Po ostatnim meczu z Lechem, no bardzo ciężkim meczu, ale wygranym w ostatnich sekundach dzięki bramce stopera. No chciałbym w tym meczu wygrać. Jak widać, od początku przeważam. Jestem lepszy od drużyny Cracovii. No ale trzeba to jeszcze udokumentować jakąś bramką. Teraz dobre przejęcie. Ale niestety strata. Łatwa strata piłki. No, Cracovia jakoś nie chce zaatakować większą liczbą zawodników, więc nie ma za bardzo jak wyprowadzić kontry, więc muszę liczyć albo na jakiś dobry, składny atak lub na jakiś błąd obrońcy lub bramkarza, przejęcie i szybki atak. No i właśnie przyjąłem piłkę po złym wybiciu bramkarza, no ale no za dużo obrońców jest Cracovii przed własnym polem karnym, no i nie ma za bardzo się jak tam przedrzeć. Teraz sprint Marciniaka, ale traci łatwo piłkę, chociaż teraz Plizga także stracił piłkę. Widzicie, jak wygląda gra Cracovii, no wycofanie do bramkarza, dalekie wybicie i tak to jest praktycznie ich sposób na ten mecz. Oby się nie sprawdził. Jeszcze chyba nawet nie byli w moim polu karnym. Początek spotkania, już jest 25 minuta i właśnie się do niego chcieli zbliżyć. Stracili piłkę, ale szybko odzyskali. No i teraz dobre przyjęcie. Podanie, czy będzie szybki atak? Dzalamidze. Dzalamidze, wychodzi tam kilku zawodników. Dzalamidze, dośrodkowanie, Plizga! Jak on mógł tego nie strzelić? Pusta bramka. Niemożliwe. To było idealne dośrodkowanie Dzalamidze i Plizga zepsuł już kolejną sytuację stuprocentową. No z taką skutecznością to trudno będzie dziś pokonać broniącą się bardzo Cracovię. Teraz Plizga. Dobrze wyszło mu to podanie. Dani Quintana. Dobre podanie do Plizgi. No i Plizga będzie dośrodkowanie. Plizga, Dzalamidze, strzał i ponad poprzeczką. Niesamowite. No kolejna akcja, po której powinna paść bramka. A jednak Cracovia ma dziś niesamowite szczęście.
Teraz dobra walka w powietrzu Grzyba, ale stracił tą piłkę, aż teraz przyjmuje. Jest Grzyb, no ale nie ma nikogo z przodu. Teraz wyszedł Plizga. Plizga, będzie dośrodkowanie. Strzał Dzalamidze i nie ma bramki. Niesamowite, piękny szczupak. Już myślałem, że ta piłka zatrzepotała w siatce, ale to niestety była tylko boczna siatka. Kolejne dalekie wybicie bramkarza Cracovii, no ale nie mogą sobie poradzić. Nie mogą wygrać pojedynku główkowego ze mną i przyjąłem kolejne wybicie. Teraz Dzalamidze. Krótkie podanie, ale połapał się w tym zawodnik Cracovii, no i przejął piłkę. A teraz dobre przejęcie, podanie do Grzyba. Grzyb wchodzi tam, napastnik do dośrodkowania, ale niestety dośrodkowanie wprost na głowę zawodnika Cracovii. Teraz mogli wyprowadzić szybki atak, no ale jak widzicie, no, to jest bardzo defensywna gra i teraz błąd zawodnika Cracovii, przejął Plizga. Plizga w polu karnym, Plizga dośrodkowuje, będzie strzał, strzał i gol! Niesamowite! Tym razem jest gol, ale już myślałem, że byłem pewny, że zablokował to obrońca Cracovii, no ale trochę się zbugowało i nawet pominęło mi powtórkę automatycznie. Właśnie tak się dzieje czasem, jakiś bug jest, coś w tym rodzaju. I będziecie musieli to sobie sami przewinąć, jeśli chcecie zobaczyć, co dokładnie się stało, no ale to była niesamowita bramka. Zobaczę, może jeszcze tutaj będzie w tym skrócie. To jest jeszcze akcja Dawida Plizgi z 20 minuty i tu jest gol, jest strzał i po nodze obrońcy ta piłka wpadła do bramki. No ja już byłem pewny, że to będzie tylko rzut rożny, a jednak trochę szczęścia jednak mi dopisało po tylu nieudanych akcjach. No i prowadzę 1-0 po pierwszej połowie, rozpocząłem już drugą połowę. Teraz piękne podanie do Plizgi, Plizga, Plizga, podanie, gol! Pusta bramka Dani Quintana, tylko wystarczyło dołożyć nogę. No i dwa szybkie gole. Pierwszy gol praktycznie do szatni. Teraz piękne podanie Plizgi wszerz, wzdłuż boiska. No i Dani Quintana piękną akcję zakończył golem. No i teraz Cracovia już chcąc nie chcąc musi się otworzyć, jeśli jeszcze chce chociaż powalczyć w ogóle w tym meczu. No ale jak na razie się nie zapowiada na to, ale teraz Plizga. Chyba to był Plizga z tego co widzę. Za szybko wyszedł. No i był spalony ewidentny.
No ale ja już teraz nie muszę nic zrobić, wystarczy dobrze kontrować Cracovię. Teraz Quintana, ale przegrał ten pojedynek główkowy. No i Cracovia jest przy piłce. Jest trochę miejsca na skrzydle dla Cracovii, no ale nie przesuwają się do przodu. Dopiero teraz składna akcja, szybkie podanie, dośrodkowanie i wybija piłkę Słowik na szczęście. Jeszcze dopadnie do niej Ntibazonkiza, ale fatalne. Nie wiem, czy strzał, czy dośrodkowanie w sumie. Nie wiadomo, co to było. I teraz ja mogę sobie spokojnie rozegrać akcję, ale szybko tracę piłkę. Jednak przejęcie. Teraz odbija się piłka od nogi mojego zawodnika. Bezwładnie. No i Ntibazonkiza ma okazję. Dośrodkowanie. Nie będzie strzału jednak zawodnika Cracovii, bo dobrze mi stopę wybił tę piłkę i doszedłem do tej wybitej piłki. Jest Grzyb. Grzyb jest przy nim zawodnik, ale Grzyb dobrze podał piłkę. Teraz jednak przy kolejnym podaniu tracę piłkę. Ale upływają kolejne minuty, jest już 62 minuta spotkania. Na Cracovia nadal nie potrafiła zagrozić mojej bramce. I przeprowadzę potrójną zmianę, niech się trochę odpoczną najbardziej zmęczeni zawodnicy przed kolejnym spotkaniem. Ale teraz fatalne dośrodkowanie, kolejne fatalne dośrodkowanie zawodnika Cracovii. No i mam nadzieję, że już nic złego nie stanie się mi w tym meczu. 25 minut do końca. Teraz Bandrowski traci piłkę. Ale pressing już na połowie Cracovii nie przyniósł jeszcze skutku, chociaż teraz piękne przejęcie Savinskasa. Savinskas sam skończy. Chciałem minąć bramkarza, ale tym razem bramkarz zachował się znakomicie. Wyczuł, że będę go mijał, nie będę uderzał, no i nie położył się, tylko wyjął mi piłkę z nóg, wygarnął, no i złapał bez problemu. No ale Cracovia naprawdę fatalnie prezentuje się w tym spotkaniu. Nawet jak od początku sezonu praktycznie fatalnie się prezentuje, bo jest, z tego co pamiętam, gdzieś na dole tabeli. No teraz złe podanie i będzie okazja dla zawodników Cracovii. No ale kolejne słabe podania i strata piłki.
Teraz piękne wybicie bramkarza, dokładne. Teraz Balaj, ależ przerzut do Plizgi. Plizga będzie miał okazję na strzelenie bramki. Plizga strzela, broni bramkarz. Jeszcze będzie dobitka. Nie. Przyjmuje tę piłkę zawodnik Cracovii Kraków. Już kolejna sytuacja, w której mogłem podwyższyć stan meczu na 3-0, ale nie udało się. Bramkarz, no mimo wszystko Cracovii jest chyba dziś najlepszym zawodnikiem na boisku, mimo że puścił 3 bramki. Teraz kolejna akcja, no ale tutaj duże zamieszanie i tracę piłkę. Chociaż jeszcze Gajos przejął. Dziś Cracovia po prostu nie istnieje na boisku. Praktycznie stoją jak jakiś słupki treningowe, których tylko mijam, chociaż teraz akcja na skrzydle, no ale kolejna fatalna strata. I teraz podanie do Tosika. Tosik dobiegnie do tej piłki. Tosik będzie zagrać na skrzydle. Był tam chyba faulowany, no myślałem, że Tosik mi wyjdzie do podania prostopadłego, no tam był przewracany przez jednego z zawodników Cracovii, ale nie odgwizdał sędzia faul. Teraz wybicie bramkarza. Przejąłem piłkę, ale na spalonym Sawianskas nie zdąży wrócić. No i jednak był minimalny spalony, ale był. Zmiana w Cracovii, no ale widać po minach zawodników, że no nie mają już nadziei, aby wygrać, aby w ogóle strzelić bramkę w tym spotkaniu. Teraz jeszcze byłoby dobre podanie, gdyby nie zablokował w ostatniej chwili go obrońca Cracovii. 90. minuta, tylko minutę doliczył sędzia, więc to już prawdopodobnie ostatnia akcja tego meczu. No i kto by przeprowadzi tę ostatnią akcję tego meczu? Cracovia jakoś się do tego nie kwapi. Gdybym jeszcze zdążył przyjąć piłkę, to może wyprowadziłbym ostatnią akcję, no ale niestety sędzia już zagwizdał. Jest koniec spotkania. Spotkanie rozstrzygnęło się praktycznie w końcówce, w samym końcówce pierwszej połowy i na początku drugiej po dwóch golach, pierwszym golu Balaja i drugim golu Daniego Quintany. No Cracovia, jak widzieliście, tylko jeden strzał na bramce i to na bramkę i to w dodatku niecelny, więc no siłą rzeczy nie mogła wygrać tego spotkania. Ja prowadzę po trzech meczach z dorobkiem 9 punktów, czyli komplet. No i z tego co widzę, jeszcze Górnik ma tylko dwa mecze rozegrane, więc jeszcze może mnie dogonić i mieć 9 punktów.
No, to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. W kolejnym odcinku rozegram sobie kolejny mecz ligowy z Zawiszą Bydgoszcz. Jak widzicie, będzie to także ostatni dzień okienka transferowego, więc muszę do tego czasu przeprowadzić jakiś transfer zawodnika, napastnika, więc oczekujcie, że w kolejnym odcinku zaprezentuję Wam nowego napastnika Jagiellonii Białystok, który będzie razem ze swoim nowym klubem kroczył po zwycięstwo. Myślę, już można powiedzieć, że po zwycięstwo w lidze, a nie tylko europejskie puchary, ponieważ no, po początku sezonu widać, że Jagiellonia jest bardzo silna, dlatego zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Na